Cześć kochani, witam się z wami jeszcze taka nieogarnięta, ale mam mokre włosy. Pomyślałam, że się z wami przywitam, bo u mnie to nigdy nie wiadomo, kiedy będę miała czas <laughs> się przywitać z wami, chociaż teraz Jasiu jest w przedszkolu, więc będzie mi na pewno łatwiej. No ale chciałam powiedzieć, że witam was w nowym vlogu. Zaraz wychodzę, dlatego się szykuję powoli. Wychodzę i nie wiem, czy spotkam się z Dominiką, bo się tak mniej więcej umówiłyśmy, ale mm, wiecie, różnie to z, z dzieciakami bywa, więc zobaczymy. Ja zaraz do niej napiszę, zobaczymy, czy się spotkamy, ale na pewno chciałam iść do sklepu, więc e, czy tam na spacer z Klarunią.
I know I messed up. Yeah, I know I did you wrong. But I learned my lesson. Now what if we could move?
Wyszłyśmy z Klarusią. Piękną mamy pogodę dzisiaj. No i idziemy. Jak widać, ja już jestem ogarnięta. <laughs> Powiem wam, że z jednym dzieckiem, a z dwójką to jest po prostu niebo, a ziemia. Ile rzeczy można zrobić z jednym. Znaczy, to jest wszystko kwestia organizacji, ja wiem. Ale jakoś mam większy spokój psychiczny, jak jestem tylko z Klarą, niż jestem z dwójką. Wtedy jakoś mi tak ciężej to wszystko ogarnąć. Ja absolutnie nie, nie uważam, że wiecie, że z jednym dzieckiem to luziki w ogóle, bo absolutnie dzieci też są różne. Ojej. I nie chodzi o to, żeby się licytować, ale znając realia życia z dwójką i później zostać znowu z jednym, to jest po prostu kosmos. Niebo, a ziemia, serio. Zupełnie inaczej. No ale tak jak mówię, przy jednym równie dobrze może być ciężko, co i przy dwójce.
Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not
Idę jeszcze po kawę. Nie wiem, czy o tym wam, wam mówiłam. <laughs> Już nie wiem, co gadam, ale idę po kawę do Dominika i zobaczymy, co będziemy robić. Czy sobie same będziemy chodziły, czy z Dominiką, bo mi jeszcze nie odpisała, więc czekam. Okej, kawka jest. Adelka sobie ucięła drzemkę, więc na razie chodzimy same. Może później dołączą dziewczyny. Fajnie, jakby Klarcia wzięła przykład ze swojej koleżanki i też poszła spać. <laughs> To mamusia sobie gdzieś usiadła, wypiła kawkę. Ale coś czuję, że nic z tego, tak patrząc na nią. <laughs>
perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance.
Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Klarunia zasnęła.
No i fajnie. Idę teraz do Lidla. Kupię sobie coś do zjedzenia, bo jestem trochę już głodna. I znajdę sobie jakąś ławkę, żeby usiąść i posiedzieć, jak Klarcia śpi. Tak na spokojnie. Szkoda, że sobie książki nie wzięłam, bo fajnie było sobie poczytać teraz. Wy też tak macie, jak wam dziecko zaśnie, że jak wchodzicie gdzieś do sklepu czy coś takiego, to macie wrażenie, że nagle wszyscy chcą wam dziecko obudzić. <laughs> Ja tak mam i dlatego nie wchodzę do sklepów, ale byłam już taka głodna. E, mam jeszcze godzinkę do pójścia po Jasia, więc sobie usiadłam na ławeczce i będę coś oglądała teraz na YouTubie. Szkoda, że nie mam książki, bo chętnie bym poczytała sobie książkę, ale nie mam, więc następnym razem sobie wezmę. Idę zobaczyć, co tam ciekawego się dzieje na YouTubie. Widziałam, że Julka dodała filmik, więc lecę oglądać idealnie.
Yeah, baby, try, try, try just one more night. Then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it.
Zmieniłam miejsce na równie przyjemne. Nie chcę zbyt głośno mówić, bo się boję, że Klarcię obudzę. A ona mi tutaj już ładnie śpi. Za pół godzinki? Tak, za pół godzinki idziemy po Jasia, więc coraz bliżej. Yy, zbliżam się po prostu do przedszkola Jasia powoli, ale bardzo powoli. No. Jest tak pięknie, masakra. Tak dobrze sobie posiedzieć po prostu i, i posiedzieć <laughs> i pooglądać filmiki na YouTubie. Na dworze jest o wiele, wiele lepiej. Fajnie, że jest taka fajna pogoda. Bardzo mnie to cieszy i od razu człowiek ma lepszy humor. No a zmieniłam miejscówkę na równie przyjemną. Zaraz się tu śpi. Dlatego, że... Dlatego, że bardzo miłe panie y, powiedziały, że zaraz będą tam używać jakichś dmuchaw tych takich, wiecie, do <laughs> odśnieżania, chciałam powiedzieć, do zgarniania liści i powiedziały po prostu, że będzie bardzo głośno, więc cieszę się, że mnie uprzedziły. Mm, Klarcia się dzięki temu nie obudziła, ja sobie poszłam stamtąd po prostu. No i chciałam właśnie powiedzieć, że fajnie sobie tak wyjść na dwór do ludzi, bo no, siedząc, się, siedząc długo w internecie ma się wrażenie, że większość ludzi to są właśnie ym, chamscy, niemili, a tutaj właśnie wychodząc co chwilę ktoś się uśmiecha, ja się uśmiecham do kogoś. Ym, takie małe drobnostki, miłe rzeczy, a, a poprawiają człowiekowi humor. No i od razu się lepiej czuję. Widzicie, jak w ostatnim vlogu miałam zły humor, a teraz już lepiej. Pomalowałam się, ogarnęłam. Mm, te włosy mogłyby się ogarnąć też. <laughs> Ogarnęłam się. Ogarnęłam się, wyszłam na dwór i... No i od razu lepiej jest po prostu.
Okej, koniec tego siedzenia. Idę teraz po Jaśka. Jeszcze pomyślałam, że pójdę na chwilę. Jeszcze pomyślałam, że pójdę na chwilę do sklepu, kupię mu coś do picia, może będzie miał ochotę. I idę po Jasia już. Ciekawe, jak tam mu pierwszy dzień minął w przedszkolu, bo go miesiąc nie było aż, więc no, kupę czasu. Jasiu odebrany z przedszkola. Idziemy teraz do taty. Tak, Jaś? <laughs> Jasiu, czy ty się zmęczyłeś już? Chodź, idziemy do taty. Chodź do taty. Może kiedyś dojdziemy do domku. Co, Jaś, chodź. <laughs> Co ty tam gadasz? <laughs> Uważaj na pana. <laughs>
We used to be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart like that, don't give up that easily. I wanna see you be mad, yeah, get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. 'Cause you're the best, you know I'm sorry.
Byliśmy u Dominika, myślałam, że posiedzę tam trochę, ale <laughs> nie chce mi się z nimi tam siedzieć, z dziećmi. Bo latać za nimi, oni tam na tą kuchnię uciekają, tam pełno ludzi i mi się naprawdę nie chce za nimi tak latać. A nie chcę, żeby tam siedzieli na tej kuchni, więc no, mm, wracam po prostu do domu. Jest piętnasta, ale trudno, wracam do domu. Dominik, bo do, trudno, bo po Dominika będę musiała przyjechać jeszcze o szesnastej, ale no cóż, nie chce mi się, naprawdę bardzo mi się nie chce tutaj siedzieć. No. <laughs> I latać za nimi wszędzie. Dobra, jadę. Tutaj pełno ludzi teraz chodzi, więc muszę uważać. Stoję w takim korku, że zastan- zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle jest jakikolwiek sens, że ja wracam do domu. Jeszcze Klara mi płacze z tyłu. Znaczy teraz już nie, ale przed chwilą płakała. Uspokoiła się chwilowo. Kogo dzieci też nie lubią jeździć w aucie? Ja się kocha, uwielbia od zawsze. A Klara? Masakra, od zawsze nie lubi. Nie wiem. Takie dzieci są różne. Klarcia. Klara, o co chodzi? No nie puszczę cię na podłogę. Jedziemy, kochanie, jedziemy.
Idziemy po tatusia. Cześć Domin. No i pa Domin.
<laughs> Siema.
Przyjechaliśmy do naszego ulubionego sklepu. Mm, widać? Nie widać mrówki. Znaczy to nie jest nasz jakiś ulubiony sklep, ale po prostu ostatnio ciągle tutaj jesteśmy, bo remont. I tak to wygląda. Nie mamy jakiegoś specjalnego innego, żadnej Castoramy i tak dalej, więc naszym ulubionym teraz jest mrówka. Idziemy. Co Domin, chciałeś mieszkanie, to płać.
No.
I płacz. Jak to ja się kiedyś mówił. Płać, płacz.
<laughs>
Płać i płacz. <laughs>
To jest wydajność osiemdziesiąt metrów kwadratowych.
Taką weźmiemy, a taką weźmiemy. To wystarczy jedna? Tak? Jaś. Oho, no i co? Cycuś, no ja wiem, że tu cycuś jest. Klarcia, co to za marudzenie? Co to za marudzenie, Klara? Jasiu, chcesz kalosze? Kupić ci? Ale nie tutaj, bo tu nie ma twojego rozmiaru, wiesz? Nie ma dla ciebie kaloszy. Hmm, Klarę przed chwilą cały sklep słyszał, <laughs> Dominik ją zabrał. O, masakra. Ty, Jasiek, czekaj na nas, skaterze mały. Tak? No i idę, idę. Mówię, żebyś czekał na mnie, skaterze. <laughs> Dzisiaj to normalnie cały dzień na dworze, ale taka piękna pogoda, że szkoda jej nie wykorzystać. No, teraz mnie Domin wyciągnął na spacer. Z dzieciakami oczywiście. Wow, patrzcie jak tu pięknie. A ja akurat jutro Domin chcę iść na zdjęcia zrobić.
No to idealnie.
Idealnie, no. Pewnie będą tu sprzątać za niedługo, więc trzeba szybko zrobić ładne zdjęcia.
No.
Dlatego idę właśnie jutro. Wow, pięknie. Ile liści. Masakra, jak dużo. Widzicie to? <laughs> Ile liści. Moje buty się w nich topią, w tych liściach. Pięknie, wow.
To jest.
Normalnie w ogóle trawy tu nie ma. Tylko same liście. Pięknie. Fajna pogoda, nie Domin?
Bardzo fajne.
Chyba pierwszy raz jesteś dzisiaj we vlogu. Czy nie?
Nie wiem.
Nawet nie wiem. No nieważne.
Chyba nie.
A już się ściemnia powoli.
Dobre.
Jedziemy teraz do... O! Ups. <laughs> Co się śmiejesz? Idziemy teraz do Do sklepu, no Boże, nie mogę się wysłowić.
Niam, niam, niam.
Idziemy do sklepu, bo chcę coś do bułek, bo sobie kupiłam bułki i chciałabym coś dla nich, żeby zjeść. No. Ale mnie głowa coś boli. Jestem cały dzień dzisiaj na dworze, a coś mnie głowa boli, tak dziwnie. Jakaś śpiąca jestem.